Witam. Ponownie spotykamy się na odcinku pod tytułem Qurieżu dowiózł i mamy tu taką paczuszkę. Jest to używana gra, która dojechała do mnie właśnie kurierem, konkretnie przez paczkomat, i byliśmy sobie z pieskiem na spacerku, żeby ją właśnie przynieść i, i dostarczyć. Bardzo dziękuję osobie, która to za naprawdę bardzo niewielkie pieniążki odsprzedała i mam nadzieję, że, że mi się spodoba. Co tu mamy? Tu mamy Skymines. O, widzicie? Dobrze, pudełeczko zostaje. Może się przyda. Kurczę, muszę, muszę zebrać się i, i po prostu sobie, sobie przygotować. Mam kilka rzeczy do, do sprzedania. Rzućmy tylko tak bardzo ogólnie okiem, czy wszystko jest ok. Tak, wydaje się być, być tutaj w porządku. Nic nie jest zniszczone. Solidna, gruba instrukcja, także kolejna gra, która, którą będziemy się zagrywać i będziemy się wspólnie dzielić. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie.